Tę możliwość zgodnie z tradycją rad gabinetowych i dla przejrzystości i intencji i celu naszego spotkania rzeczywiście dobrze jest, kiedy w tej części niejawnej można zaprezentować także stanowisko rządu. Zgadzam się z panem prezydentem, że Rada Gabinetowa i, i, i zawsze tak było, to jest miejsce, gdzie można poinformować pana prezydenta o działaniach rządu, szczególnie w tych dziedzinach, gdzie pan prezydent ma na przykład ograniczone możliwości oceny sytuacji czy, czy brak wiedzy. I jak pan prezydent wie, także w tym miejscu przez wiele, wiele lat byliśmy świadkami wielokrotnie konfrontacji między siłami politycznymi, które różnie interpretowały konstytucję. Rada Gabinetowa jest instytucją, która jest opisana precyzyjnie w konstytucji. I chciałbym, żeby od początku było jasne, ze względu na, żeby nie było rozczarowań później czy jakichś nie, nie, niepotrzebnych iluzji. Wiem, z całą pewnością pan prezydent ten punkt w konstytucji przestudiował, ale opinia publiczna